Siemaneczko, w piątej części Let's Play ArcaniA: Upadek Setarrif. Troszeczkę mnie tutaj nie było, praca, goticzek mnie pochłonął, co chyba z Lesterem ostatnio gadaliśmy, nie? Tak. Dobra, wcieliliśmy się w skórę Lestera w ostatnim odcinku. No i dobra. Do kopalni mamy iść, tak? Zrobić tam porządek. Z czymś. Już nie pamiętam, tam byli też orkowie niewolnicy, którzy okazali się w porządku. I też byli tacy, którzy byli mniej w porządku. Dzień dobry. A, to są ci właśnie w porządku, no dobra. Możesz mi dać pochodnie w sumie. Chociaż i tak schowasz ją podczas rozmowy.
Ty jesteś Gormak? Przysyła mnie Lester.
Mhm.
Jestem przyjacielem.
Tak jest.
Lesta?
Ten miły jegomość z tatuażem na twarzy.
O, Morgrasz zwojenna farba! Tak, <laughs> bardzo przyjaciel! Gormak zachować głowa! Gormak słucha.
No to bardzo dobrze.
Co możesz mi powiedzieć o kopalni?
Mhm.
O, być ciemno?
Spróbujmy inaczej. Wiesz, jak mogę dostać się do Karelli?
Może przez drzwi, ale one twardsze niż skała. Może przez tunel. My kopać, ale przyjść gachlu. Może my wykopać nowy tunel koło drzwi. Ale skała bardzo twarda. Może gachluk dokopać do szlachetna pani. Ale wtedy szlachetna pani nie żyć.
Kopalnia jest otwarta. Czemu nie uciekliście?
Bez szlachetna pani? Człowieki na nas polować! My dostać kara! Nie! Pani to wolno!
Zapomniałem, kim jest ta szlachetna pani, cholercia.
Możesz mi pomóc jakoś inaczej?
My się ukryć w jaskinia z zapasy. Tam ziemia za twarda dla gachluk. Dużo, dużo towary. Ty iść do magazyn i wziąć co trzeba.
No dobra, tak też zrobimy. Zaraz pójdziemy pod ten magazyn. To jest zamknięte, czyli tu. A tutaj zakładam, że może być ten magazyn chyba, nie? O którym on mówił. Czy nie?
Czy nie, nie, no tu są ci w porządku, tak, orki niewolnik, dobra, nie będziemy im żadnej, o nie, żadnej krzywdy robić. Weźmy sobie jakąś tam recepturkę. Dobra, tu możemy pochodnie odpalić. Mamy tu jakąś skrzyneczkę. Tak, weźmy to. Dobra, czy coś tutaj więcej może być? Esencja wieczności. No w tym magazynie tak naprawdę to chyba guzik jest rzeczy. No coś jest tam. Hełm błogosławionego łucznika. No nie jest to na pewno dla mnie. Ja z tą pochodnią to naprawdę... <sighs> Ale bez pochodni jak bez ręki. Zakładam, że tu pewnie nie ma spela, żeby sobie jakieś światełko odpalić. Pewnie nie. Jest tu jest... O! Mamy jakiegoś orka.
Ja słyszeć, że ty mówić Skormak. Ty nam pomóc? Uratować szlachetna pani?
Postaram się.
O ile ciągle żyję.
No.
Niewolnik móc kupić wolność za złoto. Ty mieć złoto? Ja handlować. Mieć rzadkie rzeczy z kopalni.
O! Dobra.
Pokaż no, co tam masz.
To się kupca tu nie spodziewałem. Słuchaj, wiesz co? Stal. No to jest wszystko dość drogie. Patrząc na to, ile ja mam złota, to tak za dużo bym tego nie nakupił. Oczywiście mam jeszcze sporo złota, tak mi się wydaje, w ekwipunku. Parę tysięcy, ale mimo wszystko. Dobra. Przypomnijmy sobie, czy jest coś do skraftowania, coś takiego fajnego. Czekajcie, hełmy na przykład. 110 bądź też 170, a my mamy 100. O kurde, no to hełm by się przydało skraftować. Jakiego my mamy? A, w ogóle bez żadnego buffa tutaj jest, cholercia. Ten chyba byśmy wzięli. Zdrowie, wytrzymałość, umiejętność walki wręcz, dystansowa to już tak niekoniecznie. Nie, no ale ten ma lepszy pancerz. Może będzie gorzej wyglądać. Sztabka stali. Dobra. A możemy sztabkę stali sobie wytworzyć. O Jezu. Nie wiem, czemu tego nie robiłem. Przepraszam, wytwórzmy. Tak jest. Zapomniałem chyba kompletnie o tym. Na bank.
Tak jest. No nie wygląda już tak majestatycznie, no ale jest duża różnica. No, dobra. Więcej chyba nie chcemy od ciebie. Oj, coś mnie plecy cholercia. Ała, przepraszam, ale coś mnie strzykło. O Jezu, i teraz oczywiście będzie mnie... Bo nie, to nie ma sensu tego patrzeć. Dobra, nie. Już tutaj nic więcej nie wymodzimy. To na górze to chyba byliśmy, nie? Ta. Dobra, to ogólnie spadamy stąd. Owocny wypad to nie był, chociaż no... Ten hełm sobie zrobiliśmy. Tym coś mogę jeszcze zagadać?
Gormak nigdy nie być za kopalnia.
Nie.
Gormak ciekawy.
Dobrze, świetnie. Kurde, nie wiem jak się usadowić. Dobra, jesteśmy z powrotem. Czyżbyśmy mieli tu jakichś przeciwników? A! Małe główienka. Coś takiego. Dobra, jeszcze jakieś gówno chce tutaj do mnie podejść? I prosić się o wpierdziel? Może ten ból... O Jezu, to będzie aż tak rozbudowane te tunele. Dobra, co my tutaj mamy? Ścierwo. Ścierwo do pokonania. Aż tak rozbudowane to będą tunele, cholera jasna. Oj, kurczaczki. O, złoto to bardzo chętnie. Jak chodzę bez pochodni, to mi wybaczcie, no ale wkurza mnie, że co kawałek muszę ją chować. Już. Zaraz gnoju dostaniesz za wszystko. Naprawdę? Co on sobie myślał, że co on mi tutaj zrobi? No i to oczywiście tak, przy kopaniu też. No już, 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 już. Tu mamy kolejnego ścierwiksa. Elo. Wypad. Dobra, i takie tondo rondo widzę, że zrobiliśmy sobie. Albo i nie. Gdzieś tu się pokręciliśmy. Boże, ja tu się podejrzewam, że będę chodził godzinami po tych tunelach. Opętany pełzacz. Za 500, wow. To nie byle co. Skrzynka z pierdołami.
Dobra, zakładam, że tu pod spod... Chociaż nie, tam coś może być. Nie, nic tutaj więcej nie ma, dobra. Małe główienka mnie prześladują. O, tu mamy skrzynkę, wybaczcie. Ciężki arbalet. O, ciekawe. Ogólnie w tym dodatku chyba jeszcze ani razu nie spotkałem skrzynki zamkniętej, nie? Ciekawe, czy zapomnieli to dodać, co jest w sumie bardzo prawdopodobne. Czy o co chodzi? 54. 55 mana, walka wręcz, magiczne, regeneracja wytrzymałości many. Mana zdrowia, many. 21. Możemy wziąć to. Broń dystansowa. Ta ciężka broń należała do zarządcy setaryjskiej kopalni, który trzymał kuszę pod pryczą, gdyż obawiał się pełzaczy. Zasłużył w ten sposób na szyderstwo podwładnych, gdyż od setek lat nikt nie spotkał tamtych stworzeń. Aha. No to się zdziwili. Chociaż ja wolę... Dobra, niech będzie ta kusza. Jakaś tam odmiana. Prawo, lewo. Już prawo to jest tutaj, nie? Się cofniemy tak naprawdę. Nic konkretnego tutaj nie będzie. Nie, ruda żelaza mnie nie interesuje. Może skrzyneczka jakaś, wiecie, zawsze coś może się trafić. Wypad. Ale tu widzę złoże złota. No złota nie potrafię odmówić, wybaczcie mi. To zawsze jest interesujące. Dobra, tondo rondo odfajkowane, żeby nie było, że coś pominąłem. I możemy iść prosto. Dobra. Na razie możemy olać te małe gówna. Nie ma chyba potrzeby tam się zatrzymywać. No tego nie możemy olać. Musimy zrobić porządek. Oj, coś mu chyba nie wyszło. Zabiłem to małe badziewie? Czy gdzieś jeszcze jest? Nie jestem pewien, w którą stronę. To wygląda jak ślepy zaułek. Sprawdzimy. Tak. I sporo tutaj, znaczy sporo, no. Jest złoto. Także jest dobrze. Tu chyba też jest złoto, nie. Diamenty, jeszcze lepiej. Już się tobą zajmuję, bo widzę, że masz silne parcie na szkło. A, przepraszam, jeszcze jeden.
Przepraszam za moją arogancję, że was nie zobaczyłem i nie zająłem się wami natychmiast. Wybaczcie mi to. Tu się to zawaliło w cholerę. A, diament bardzo chętnie, zwłaszcza że kosztuje dość sporo, ale pewnie sprzedać to bym go... Właśnie tak z ciekawości, za ile mógłbym go sprzedać? Tu gdzieś chyba powinien być, czy... Nie, tu powinien być. Z bryłki złota są. Jest. Zapomniałem, że tu w tej cholernej grze nie ma ceny podanej, tylko dopiero przy kupcach. O Jezus. Dobra. Trochę mnie nie było w tej Arkanie, ale bardzo szybko uświadomiła mnie, z czym mam do czynienia. Z jakim barachłem. Cholera wie, w którą stronę tak naprawdę idę. Liczyłem, że tu będzie ślepy zaułek. No niestety nie. Cholerne pełzacze tutaj są. Od razu chodźmy już pod tego drugiego. Dobra. Nie padł? Nie dobiłem go? Nie, no oczywiście, że go dobiłem. Nie daj mi spokoju, jak nie zrobię z nim w porządku. Dobra. Wypadł. No, odczepcie się ode mnie, naprawdę. Nie warto ze mną zaczynać. Jakąś szybką dopałkę weźmiemy. Pajęczyny. A za pajęczynami? Mogę to rozwalić? Nie, nie mogę. Nie, przepraszam. Liczyłem, że mogę jeszcze coś z tym zrobić. Gdzie to mnie cholera prowadzi? A, podejrzewam, że pewnie tu. No to tam było jedno przejście zakratowane, zamknięte, nie? Bardzo możliwe. No ale dobra, już się nie będziemy cofać, zobaczymy, dokąd nas to zaprowadzi. Dobra, ładnie. Idziemy. Ciśniemy. Dobra, te małe główienka olejemy. Poczekamy. Jak nie, jak chcą, to proszę bardzo, mogą biec za mną. Ja tam się nie pogniewam. O, tu mamy większego przeciwnika.
No, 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 już, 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 spokojnie. Dobra. Okej. O Jezus. Pośpieszyłem się. Chociaż... Auć. Oj, to nie to chciałem użyć. Zapomniałem, że param się trochę magią hobbystycznie. Dobra. Duże pomieszczenie, aha. Ale żeby coś tu było więcej? Do sprawdzenia, do ogarnięcia, do wzięcia. Chyba tak niekoniecznie. Zaraz zobaczmy. Aha, to są kolejne te małe ścierwiksy. A mamy królową! O proszę, jak miło. Dobra. Zapiszmy sobie. A nie mogę w trakcie... Naprawdę? Dobra, daj mi kuszę. Kurwa. Jakieś małe gówna. Ej, nawet coś z tej kuszy robimy. Dobra. Nie, tutaj to tylko miecz ma rację bytu na te małe łachudry. Nawet nie podlega wątpliwości. Mogę teraz? Nie, no stoi przed nami jebitna królowa. Czego ja oczekuję? Dobra. Nie no, lecimy. Lecimy, nie śpimy. Co to było? Regeneracja wytrzymałości. Dobra, myślę, że możemy to wziąć. Oj. Dobra. Najpierw chyba płotkami się warto zająć, tak mi się wydaje. No teraz miała swoją szarżę, ale nie stanowi jakiegoś wielkiego wyzwania. Dobra. I to tyle, jeśli chodzi o płotki. To jest jeszcze opętana królowa. Ale dobranoc. Tylko tyle? Kurde, powiem wam, że szkoda było tej potki, którą właśnie zużyłem. Spieprzaj. Mamy przejście dalej. Zaraz, a... Kamień szlachetności. Ciekawe, co tutaj będzie, bo po lewej stronie coś ma być. Z niej coś mogę wyciągnąć? Szkoda. Ale teraz zapiszmy zdecydowanie.
Okej. Co mamy? A, <laughs> krótki nóż, dobrze.
Tutaj!
Już, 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 już. Tu nic więcej nie widzę. Dobra.
Nie sądziłam, że wydostanę się stąd żywa.
A jednak.
Kim jesteś? Przysłał cię Lee?
Tak, jestem posłańcem Robara III. Szukam kamiennych kluczy dla Miltena. Potrzebne mu są do otwarcia świątyni grobowej twoich przodków. Masz przy sobie kamień mądrości?
Tak, proszę.
Dziękuję. Ruszajcie, zanim pojawią się tu pełzacze. Czemu orkowie Torusa cię zaatakowali?
Bo publicznie oświadczyłam, że Torus jest odpowiedzialny za to, co się tu dzieje. Nie umiem tego udowodnić, ale jestem pewna, że to on zmusił mojego ojca do wezwania demona do Setarrif. On i ten orkowy szaman, który z nim był.
Skąd taka pewność?
Tuż zanim demon zaatakował myrtańską armię, mój ojciec udał się do swych komnat razem z Torusem i tym orkiem. Zabronił sobie przeszkadzać, nawet mnie, swojej własnej córce.
Dobra, ja wiem, że bronisz tatusia. Oczywiście może być tak, jak mówi, ale też nie jest bez winy.
Gdzie jest teraz twój ojciec?
Nie wiem, ale obawiam się, że demon zabrał go do wnętrza góry.
To istny cud, że nadal żyjesz.
Tak, zabierali nas pojedynczo. Wkrótce przyszliby też po mnie.
No dobra. Czy to mamy odfajkowane? Okej. Co nie zmienia faktu, że tu mamy kamień szlachetności, a ja nie sprawdziłem tego tunelu. No i teraz pytanie, czy cholera tutaj iść? Oficera tutaj mamy, dobra. Czy nie? Znaczy ogólnie to wyjdziemy sobie tędy zapewne. Zaraz tu będą te kraty. Albo i nie. W którym miejscu wyjdziemy? Nie, to jest jeszcze miejscówka, w której nie byliśmy. O, ale mamy jakiś kuferek. Pierścień poganiacza niewolników. Miecz pojedynkowy Gwardii Torna. Jednoręczna. Ciekawe, bo 47... A, to nie, to jednak słabizna, nie. Myślałem, że zdecydowanie coś lepszego. Dobra, to nie, nie, nie. No, tu są te kraty. Okej.
Szlachetna pani Wol!
Może warto z...
Ty uratować pani! Ty uratować wolność! Ty być wielki wojownik! Ty być Morgrach!
Zgadza się. Dobra. I teraz pytanie, co robimy dalej? Klucz. Znajdź 4 kamienne... Aha, dobra. Jeszcze brakuje mi jednego. Mhm.
Tylko wydaje mi się w południowo-zachodniej części miasta, że chyba nie warto iść tutaj. Tym tunelem. Że to po prostu widok... No właśnie, to jest na powierzchni. Tak, wychodzimy. Nie, nie warto tam iść. Tak bym obstawiał. Zresztą... Nie, nie chce mi się <laughs> nawet. Tam nie będzie nic ciekawego. Dobra, chyba jeszcze z Lesterem trzeba zagadać, nie? Ile tu będzie? Kurwa, już się zgubiłem. Czekaj, nie, stąd wyszliśmy. Dobra, halo. Spokojnie. O, jest? To jest Lester? Ta.
Wrócimy do rozmowy, przyjacielu.
Aha. Aha, na razie ma to gdzieś. No dobra. Tam jakiś kamień kolejny mamy, ten klucz. Nie wiem, czy go to zainteresuje. A, no zapomniałem.
Spotkałem Lestera. Gdzie? W pobliżu kopalni. Chciał pomóc Karelli, którą zaatakowali nordmarscy orkowie Torusa. Miała przy sobie kamień mądrości.
Mhm. Tak jest, dobra. Cholercia, wiecie co, nie wiem, czy nie zakończymy sobie tu odcinka, bo kurde... A coś mogę zrobić z tym kamiennym blokiem? No, na razie jest zablokowane. Bo muszę się dostać tu, a nie bardzo wiem jak. Więc tak. Ja popróbuję metodą prób i błędów gdzieś tą drogę cholerną znajdę. A na dzisiaj to by było na tyle, także wpadajcie do opisu, trzymajcie się i na razie.